No witajcie. <laughs> Dzisiaj wsadzam pierwsze pomidorki do gruntu. Tak ostrożnie, bo nie ma u nas zapowiadanych żadnych przymrozków. Mam dużo sadzonek w razie czego, to wymienię. <clears throat> Ale chciałam Wam pokazać tutaj jedną rzecz, ponieważ mam jedną sadzonkę, która jest taka bardzo, bardzo, znaczy ona nie jest wyciągnięta, ona ma taki pokrój, to jest taki pomidor z Lidla i on no nawet pod chmurką to rośnie, tak jak taka żyrafa, taki długi jest, rozkrzewiony. I ja go chcę tak należąco posadzić, ponieważ on dopiero teraz będzie miał tutaj kwiatki, no to już wiecie, jest taki z metr. To po co tracić tutaj przestrzeń? Położę go tak, wykopię taki rowek i on będzie tylko wystawał, wiecie, czubeczek. No i tak pomyślałam, że Wam to pokażę. On później na całej tej łodydze, jak to pomidor, puści korzonki. I ja właśnie wszystkie takie długie sadzonki sadzę w ten sposób, że taki rowek robię na leżąco. Patrzcie, aż do połowy grządki mi ten rowek <laughs> wyjdzie. Jesienna praca nie poszła na marne w przygotowaniu tej grządki, bo bardzo tutaj dużo dżdżownic widzę i taka ziemia się zrobiła fajna, wiecie. Dobra, teraz tak, obrywam mu te dolne listki oczywiście, bo to i tak będzie pod ziemią. Nie wiem, aż tak może. Wyciągnę go z doniczki. No, korzonki ma bardzo ładne. Widać, że już mu ciasno było. No i teraz go położę, ale powiem Wam, że nawet chyba dłuższą. Chociaż nie, bo to mi już tam następna sadzonka <laughs> wyjdzie. I teraz go tu, słuchajcie, przysypię. O, jeszcze sznurek. Sznurek to wsadzę w to miejsce, gdzie ma być. Nie pod doniczkę, ale to nie szkodzi. O, jeszcze go tak zakręcę tutaj. Tak on jest, słuchajcie, zakopany. I teraz jeszcze go tutaj przysypię. Pokażę już Wam efekt końcowy, bo wiecie, nie mam jak tutaj sobie statywu ustawić. Zresztą mi się połamał.
No już słuchajcie, go zakopałam, posadziłam, więc on tam miał tą bryłę pierwotną, korzeniową. Tutaj troszkę tak zakręcał. Przysypałam to ziemią. Jest taki pochylony, no bo bym go złamała, jakbym go tak nagięła. Ale to wiecie co, za parę dni w ogóle nie będzie widoczne. On się wyprostuje, będzie nawet w tamtą stronę się do słońca ciągnął. No i teraz co? Podlałam go, zaściółkuję tu grubo, żeby... I teraz zobaczcie. Teraz mi sadzonka do kolana sięga, a sięgała mi do <laughs> biodra, do pasa. Więc jest różnica, prawda? I pierwsze grono będzie gdzieś tutaj, a nie na wysokości, nie wiem, oczu moich. <laughs> No naprawdę, ten pomidor, on sam w sobie. Mam drugiego w szklarni, to jest podobny. On po prostu taki, wiecie, tak pędzi, on tak się rozkrzewia, bo to koktajlówka jest. No i pierwsze trzy posadzone, sadzimy dalej. Chcę tak na próbę, wiecie, może jeszcze dwie i koniec, bo no zobaczymy, teraz spóźniona zimna Zośka ma być, chociaż u nas 7 stopni zapowiadają, więc no chyba nie będzie już tak źle. Mała aktualizacja pomidorków. Minęło 4 dni. W sobotę sadziłam tego pomidorka na leżąco. Znaczy pomidor był na leżąco. <laughs> Ja nie. I tutaj zobaczcie, jak on się fajnie tutaj przyjął. Już widać, że ten czubek się robi bardziej zielony. Wyprostował się ładnie. Te liście dolne i tak będą usunięte, bo teraz on troszkę poparzone są i już takie się robią żółte. Ale jak najlepiej się ma, w najlepszej kondycji. Dzisiaj była taka zimna noc u nas. Trochę miałam obawy, bo tam różnie prognozy pokazywały 4 stopnie, 5. To nie cała noc oczywiście, tam godzina, dwie w nocy, ale widzę, że super przeżyły. Nawet ich nie osłaniałam, bo wsadziłam 10 sztuk dopiero. I tak myślę, nawet jakby mi zmarzły, no to mam jeszcze na wymianę. Ale dzielnie się trzymają. One, wiecie, troszkę były zahartowane w tej szklarni, stały. No ale wiadomo, jednak słońce bezpośrednie to jest inaczej niż szklarnia. No i zobaczcie, pomidorek jest niski teraz. Już nie będzie tak wybiegał, będzie taki bardziej krępy. Bardzo to jest fajna metoda właśnie na sadzenie takich długaśnych pomidorów. Też te korzenie przybyszowe, które z łodygi wytworzą się, bardzo są takie, wiecie, mocne, grube od razu.
A dzisiaj będę sadzić resztę. Tutaj jeszcze 5 jest. No i myślę, że tak do końca tej grządki może mi się uda dzisiaj nasadzenia zrobić, bo już nie ma być takich zimnych nocy. Jeszcze chciałam dodać, że pomidorów teraz niczym nie nawożę, ponieważ grządka na jesień była super przygotowana. Był dany obornik i kompost. Pod korzeń tak zwany też nic nie daje. Widzicie, tylko mam łopatkę, sznurek, nożyczki. Sznurek daję pod korzeń, o tak <laughs> naprawdę, bo już ten sznurek sobie drugi koniec, wiecie, robię supełek albo i nie. I wkładam właśnie, tak jak już pokazywałam, pod bryłę korzeniową i to w zupełności wystarcza. I nie trzeba tam wiązać jakichś szpilek dodatkowych. To już jest przez lata przetestowane i nawet jakieś wiatry, nie wiatry, nic się nie dzieje z tym. Po prostu ciężar krzaka ten sznurek tak fajnie kotwiczy w ziemi. No i co? Nie podlewam też ich, tylko przy posadzeniu troszeczkę oczywiście tam podleję, żeby się ziemia <clears throat> lepiej ułożyła. A później to już nie podlewam, no aż już tak zobaczę jakieś oznaki przesuszenia. Tutaj powiem Wam, mimo że jest susza, to pod tą ściółką ziemia jest dosyć wilgotna, tak jak widać było, kiedy sadziłam tego długaśnego pomidora. No więc ja nie widzę potrzeby ani nawożenia w tej chwili, ani podlewania, bo słuchajcie, bardzo łatwo też jest przenawozić azotem. Teraz na tych grupach ogrodniczych widzę ciągle zdjęcia właśnie z poskręcanymi czubkami. Wszyscy pytają, co to się dzieje. No i bardzo często też jest wynikiem to przenawożenia azotem. A taka roślina źle rośnie, też w ogóle rośliny przeazotowane, pomijam, że są niezdrowe, to też częściej chorują później, są mniej odporne, także słuchajcie, wszystko z umiarem. One i tak teraz muszą się dobrze ukorzenić, poczuć się w nowym miejscu. No, też są wystawione na różne warunki atmosferyczne, takie nowe dla nich. No więc daję im czas na aklimatyzację. No i tyle. Także pod korzeń. Kiedyś dawałam, wiecie, pokrzywę taką ściętą, ale teraz nie widzę potrzeby, bo naprawdę ta ziemia no już jest tak wzbogacona tutaj i też później jakimiś gnojówkami pokrzywowymi się podlewa. Kiedyś dawałam i robiłam nawet takie porównania, to nie widziałam różnicy, szczerze mówiąc. Uważam, że tam taka garstka pokrzyw, jak się wrzuci w dołek, to tam za wiele nie da. Lepiej te pokrzywy chyba na gnojówkę <laughs> sobie wrzucić. Nie wiem, no wiecie, no i to trzeba by jakoś naukowo chyba podejść do tego z mikroskopem i jakimiś tam miernikami zmierzyć to. Ale ja no naprawdę, wiecie, tak mniej czasu mi to schodzi, jak ja tylko wykopię dołek i wsadzę sadzonka, a nie tam jeszcze jakąś pokrzywę. Wiem, że nawet niektórzy ryby dają, ale no to już nie wiem.
Może to jest w zamian mączki rybnej, bo mączka rybna jest dobrym nawozem. No ale całą rybę, no nie wiem, może ktoś takie ma doświadczenia, ja nie. Ja myślę, że lepiej kompost jakiś dobry dać, obornik i dobrze. Dalej biorę się do wkopywania, <laughs> do sadzenia pomidorków.
Nie wiedziałam, że jaszczurki potrafią tak wysoko po drzewach chodzić. Patrzcie, jak polski gekon. Nie bój się, ja już cię nie będę płoszyć. Niesamowite. Tutaj mój piesek biega i ona się wystraszyła jej. No już tak ja wiem, <laughs> na 1,50 m. Chodź, Kropka, chodź. Zobaczcie, jak wysoko wlazła. Niesamowite. Tak siedzę sobie i patrzę, co tam pełznie po drzewie. A to jaszczurka. Niezła akrobatka. Piękny kolor ma. To jest chyba dragon ze szklarni. Nie będę jej niepokoić.
Tyle Wam chciałam pokazać dzisiaj, że pomidorek żyje, <laughs> ma się dobrze. W szklarni to już w ogóle takie wielkie są te pomidory, powiem Wam. Wilki rosną, kwitną, ale to zrobię osobny odcinek. Na razie trzymajcie się, kochani. Mam nadzieję, że u Was też tam pomidorki rosną, nic nie zmarzło i już będzie teraz z górki <laughs> coraz cieplej. Pa, pa, trzymajcie się.